Witam Państwa w naszych cotygodniowych wiadomościach budowlanych. Za nami już tak zwany przednówek, jak mówią budowlańcy, czyli początek sezonu. A ten, podobnie jak przed rokiem, nie zaskakuje inwestycjami, zwłaszcza tymi prywatnymi. Powiem więcej, gdyby nie wzrost inwestycji samorządowych i gminnych, już w mniejszym stopniu także deweloperskich, to rynek prywatny nawet trudno porównać z najsłabszym rokiem 2023, bo wówczas jeszcze były kończone inwestycje prywatne z tak zwanego boomu budowlanego. Jak ktoś z Państwa słusznie zauważył, od 3 lat wiosenny wzrost niby jest, a jakby go nie było, czyli zupełnie inaczej niż się przyzwyczailiśmy przez poprzednie 10 lat. Oczywiście kwiecień to będzie wzrost inwestycji, ale bez fajerwerków. A dzisiaj podsumujemy marzec w budownictwie, powiemy o rysujących się tendencjach rynkowych po pierwszym kwartale, a także o handlu, branżach budowlanych, sytuacji finansowej firm, no i oczywiście o cenach usług i rynku pracy. Zapraszam na wiadomości. Koniunktura w budownictwie bezspornie wzrosła w marcu, ale to grupa branż terenowych poprawiała ją od początku miesiąca. Wzrosły zamówienia na usługi brukarskie, prace ogrodowe oraz roboty ziemne. Ale nie tylko, bo poprawiał się również rynek tynków i posadzek, murarski i elewacyjny. Te ostatnie branże mają coraz więcej zamówień publicznych od początku roku. Niestety nadal bardzo słaby jest rynek prywatny. W marcu to 60% udziału, reszta to inwestycje publiczne i deweloperskie. Budowy domów już zakończyły sezon zamówień kompletnym krachem, co już odbija się na spadających prywatnych zamówieniach wykończeniowych, dekarskich czy instalacyjnych. Wcześniej pogrążyły się w otchłani tynki i posadzki maszynowe do najniższych poziomów od lat. Nie jest więc to start w wiosenny sezon, o jakim budownictwo marzy, ale rynek dzięki inwestycjom publicznym jest większy niż rok temu o tej porze. Na szczęście firmy, zmagając się od 3 lat z kryzysem, wypracowały już system optymalizacji kosztów i radzenia sobie z ciągłymi podwyżkami. W marcu dzięki tej optymalizacji, spadku cen sprzętu i narzędzi oraz cen paliw ogólne koszty w firmach w końcu zaczęły spadać. Wzrosły za to po raz pierwszy we wszystkich grupach branżowych ceny usług budowlanych. Wzrost jest o 0,9% miesiąc do miesiąca. To poprawiło zduszone w pierwszych 2 miesiącach marże na usługi budowlane.
Rynek budowlany w Polsce nie jest jednak równy regionalnie. Nadal obowiązuje kryzysowy model, czyli województwo mazowieckie, okręg warszawski i reszta kraju, a różnice są znaczące. I jeszcze handel budowlany, zwłaszcza ten prywatny, który podobnie jak w ostatnich latach opiera swój wzrost wiosną głównie na sprzedaży w działach ogrodowych. No i na koniec rynek pracy, który także jest odzwierciedleniem naszej gospodarki, gdzie po raz pierwszy u progu wiosennego szczytu w budownictwie panuje równowaga między zapotrzebowaniem na robotników a ich podażą. Nie zawsze są to fachowcy, których szukają firmy, ale ludzi przybywa zarówno z upadających firm budowlanych, jak i innych gałęzi gospodarki, gdzie ludzie tracą pracę. W marcu największymi barierami w prowadzeniu działalności był brak zleceń, zatory płatnicze i zbyt duże koszty pracy, a tylko poniżej 1% to brak ludzi do pracy. Dostępność firm dla inwestorów po początkowym spadku na koniec marca znowu wzrosła, aż 88% firm budowlanych jest w stanie przyjąć zamówienia na kolejne tygodnie. Tego u progu wiosny już dawno nie było. Bardzo dużo firm nie może się znaleźć w nowej sytuacji rynkowej, gdzie niemal co drugie zlecenie to podwykonawcze na dużych budowach. Inwestorzy prywatni mogą więc spokojnie w szybkich terminach realizować swoje prace. Minie jednak jeszcze pewnie rok, zanim firmy spadną na ziemię i wezmą się za marketing, a zamówienia prywatne potraktują jako rarytas, o który warto dbać. A nasze podsumowanie marca jak zwykle zaczynamy od trzech sztandarowych wykresów. Pierwszy wykres pokazuje koniunkturę w roku 2025, widziana oczami małych i średnich firm budowlanych. Rynek prywatny to jest czarna linia, rynek niebieski to jest linia inwestycji publicznych, deweloperskich, podwykonawczych, razem z rynkiem prywatnym, a więc cała koniunktura. No widać, że w marcu troszeczkę te wykresy się rozjeżdżają, dlatego że inwestycji publicznych jest coraz więcej, ich udział w rynku jest coraz większy. To jest około 40% już inwestycji. Rynek prywatny rośnie wolniej, natomiast ten publiczny no, przybiera na sile, aczkolwiek jak Państwo widzicie, koniunktura w marcu wzrosła i na rynku prywatnym, i na tym publicznym. Jak Państwu przekazaliśmy w wiadomościach, jest to zasługa głównie inwestycji terenowych, czyli robót ziemnych, brukarskich i ogrodowych. No to są takie główne branże. Ogrodzeniowa branża, no niestety tutaj nie nadąża, ale wzrost inwestycji w tych branżach spowodował i prawdopodobnie spowoduje jeszcze w kwietniu dalszy wzrost zamówień. No zobaczymy, jak będzie z zamówieniami wykończeniowymi, bo te w marcu wyglądały bardzo słabo. Drugi wykres to budowa domów prywatnych. No tutaj pokazujemy go ostatnio dosyć często, no bo tak jak mówiliśmy już przez ostatnie lata, że to jest taki papierek lakmusowy tego, co się dzieje na rynku prywatnym. To jest wykres przedstawiający zamówienia na domy prywatne przez rodziny, przez Polaków w firmach budowlanych. Nie wliczamy tutaj inwestycji w domy prywatne, które budują deweloperzy, inwestorzy, którzy chcą je w jakiejś tam przyszłości sprzedać. Tego dużo nie ma, ale takie inwestycje też się pojawiają. Natomiast tych sprzedaży nie widać, skoro ludzie domów nie budują. 2025 rok to jest słaba koniunktura na domy prywatne. Zakończyliśmy już ten taki szczyt sezonu na zamówienia na te domy i już wiadomo, że ten rynek specjalnie nie wzrósł, więc można domniemywać, że kolejne miesiące to będą mniejsze zamówienia na domy prywatne, a więc ta krzywa jeszcze spadnie. Prawdopodobnie 2025 rok będzie najgorszy, jeśli chodzi o budowy domów w historii naszych notowań. No i koniunktura przez ostatnie lata, cała koniunktura w budownictwie, rok 2025 jakoś specjalnie tu się nie wybija wobec ubiegłego roku. Widać wyraźnie, że na rynku są problemy. Nie mamy już takiego wzrostu, jak mieliśmy w ubiegłym roku. No, przyczyny są znane. Nie ma żadnego programu budowlanego w tej chwili. Kredyty są drogie, nie ma nawet zapowiedzi obniżenia stóp procentowych. No to wszystko powoduje, że skłonność do inwestowania jest bardzo niska. No i odbija się to również właśnie na budownictwie. No zobaczymy, jeszcze mamy przed sobą ten wiosenny szczyt. Sytuacja może troszeczkę się poprawić. Połowa roku będzie już dawała nam lepsze dane, bardziej prawdopodobne, czy uda się utrzymać w ogóle jakikolwiek wzrost koniunktury w budownictwie w tym roku.
No i nasz szczegółowy zakres zaczynamy od handlu budowlanego. Handel budowlany detaliczny w marcu niestety nie podniósł swojej rangi, choć w połowie miesiąca wydawało się, że zakupy rosną. Ze wszystkich działów tylko ten ogrodowy już wyraźnie wzrósł i stanowi w sieciach budowlanych około 24% udział klientów. Dwa pozostałe znaczące dla tego handlu działy to sprzętowo-narzędziowy i instalacyjno-sanitarny. W porównaniu do ubiegłego roku jest większy udział działów stricte budowlanych elektryczno-oświetleniowych. Działy typowo wykończeniowe, jak płytek i wykładzin czy farb i lakierów, są na podobnym poziomie jak w ubiegłym roku. Za to zupełnie położyły się działy meblowo-drewniane, tu klientów jest zdecydowanie mniej niż w ubiegłym roku. Są to także w wielu sieciach działy tak zwane wyposażeniowe. Największy sezon handlowy w budownictwie, podobnie jak w usługach, jeszcze jest przed nami, przynajmniej tak pokazują dane z ubiegłych lat. Patrząc, jak rosną inwestycje publiczne, to nawet gdyby rynek prywatny był słaby, to i tak przełoży się to na większe zakupy w handlu. Nasze firmy nie tylko zaopatrują się w hurtowniach, ale także w coraz częściej w dużych sieciach na warunkach hurtowych czy lojalnościowych. Powinien więc, być może z opóźnieniem, poprawić się także ten handel sieciowy. No i czas na branżę. Głównym beneficjentem wzrostu koniunktury w budownictwie w marcu są usługi terenowe. To właśnie w branżach ogrodniczej, brukarskiej, robót ziemnych rynek poprawił się nawet o połowę średniej w tym roku. Ważny wzrost zamówień dotyczył także posadzek betonowych czy usług murarskich i zbrojarskich. Poprawił się także rynek tynków maszynowych. Niestety rynek budowlany nie we wszystkich branżach rósł, a w branżach instalacyjnych wszystkich specjalności od wodno-kanalizacyjnej, gazowej do elektrycznej pogorszył się co najmniej o 20%. Podobnie było w branżach dekarskiej czy wykończeń wnętrz. Jeżeli chodzi o branżę budowy domów prywatnych, to wzrost zamówień pod koniec marca nie zdołał poprawić wyników. Zamówienia na domy prywatne spadły w tym miesiącu o 35% w stosunku do średniej w tym roku, o 39,5% w stosunku do ubiegłego miesiąca i o blisko 41% w stosunku do ubiegłego roku. To jest porażka nie tylko dla tej branży, ale dla całego rynku prywatnego. Zresztą to się czuje, bo widać, jak tracą rynek prywatny w tym roku branże dekarska, ogrodzeniowa, wykończeniowa czy nawet instalacyjna. W marcu udział rynku publicznego i podwykonawczego osiągnął blisko 40%, jak mówiliśmy wcześniej, a więc ten prywatny to tylko 60% i choć on także rósł w marcu i będzie rósł prawdopodobnie w kwietniu, to jednak rośnie on wolniej niż ten publiczny. Jeżeli chodzi o obroty firm w marcu, te obroty w końcu wzrosły powyżej średniej w roku, poprawiły się także marże netto. Marzec to dopiero wstęp do wiosennego sezonu w budownictwie usługowym, więc start jest optymistyczny. Dostrzegają to zwłaszcza firmy tynkarskie, brukarskie, murarskie czy elewacyjne, gdzie liczba kontraktów wzrosła nawet powyżej 25%. Firmom pomaga szeroka optymalizacja kosztów pracy oraz udane próby podnoszenia cen usług. Te ostatnie rosną już we wszystkich grupach wykonawczych. Niestety w marcu wzrosły zatory płatnicze, które dotyczyły 18% firm budowlanych. Wiosną wzrost liczby kontraktów nie zawsze idzie w parze z solidnymi płatnościami. Z drugiej strony ciężki w tym roku okres zimowy znacznie nadwyrężył budżety firm i budżety inwestorów. Regionalnie w marcu znacząco powiększył się dystans rozpoczynanych nowych inwestycji budowlanych w województwie mazowieckim, szczególnie okręg warszawski, w stosunku do reszty kraju, tak jak Państwo widzicie na tym wykresie. Jednak 18% udział w rynku województwa mazowieckiego nie jest czymś wyjątkowym, co spadek udziału nowych inwestycji np. w województwie śląskim czy małopolskim. Pozostałe tak zwane regionalne filary polskiego budownictwa, a więc wielkopolskie, dolnośląskie czy pomorskie, spełniają już słabszą rolę niż w ostatnich latach. W marcu największy wzrost nowych inwestycji zanotowaliśmy w województwach mazowieckim, dolnośląskim oraz lubuskim, podkarpackim i świętokrzyskim. W trzech ostatnich województwach to efekt skali po bardzo słabym dla tych województw lutym. W marcu pojawił się także spadek koniunktury w takich województwach jak kujawsko-pomorskie, łódzkie, opolskie, pomorskie czy wielkopolskie. Widać z tego, że obecny niekwestionowany wzrost inwestycji dotyczy połowy regionów, a wielu z nich poprawia swój rynek dzięki inwestycjom publicznym, blisko 40%, jak powiedzieliśmy, wszystkich nowych zamówień. A tak wygląda rynek pracy w budownictwie na koniec marca. Ten rynek pracy rośnie, ale wysoko utrzymuje się także podaż robotników do pracy. Trudny okres zimowy, redukcja etatów, zawieszenia lub zamykania firm, to wszystko odbiło się na rynku pracy, który w końcu po latach jest dość zrównoważony, jak Państwo widzicie na wykresie. Szacujemy bezrobocie w branży w tej chwili na około 7%.
i być może w niewielkim stopniu ono spadnie wiosną. Na razie powrotu do ekstremalnie niskiego bezrobocia w tym półroczu nie widać. Najbardziej poszukiwanymi przez firmy zawodami są oczywiście murarze, zbrojarze, cieśle. Tu niewiele firm miało komplety załóg do pracy. Rosło w marcu także zapotrzebowanie na wykończeniowców, malarzy, szpachlarzy, monterów suchej zabudowy, glazurników, płytkarzy. Duże potrzeby dotyczą także operatorów maszyn i dociepleniowców. Poniżej średniej są pozostałe zawody, ale tutaj też około 80% firm poszukuje pracowników. Niestety większość ankietowanych firm szuka fachowców, specjalistów w branży, a gro poszukujących pracy to ludzie bez kwalifikacji lub dopiero doskonalących swoje umiejętności. Stąd z coraz większej podaży ludzi do pracy trudno wpasować się w kryteria firm. Największy rynek pracy w budownictwie był w marcu w okolicach Warszawy, a więc w województwie mazowieckim. W tym roku wyjątkowo górowało to województwo nad resztą kraju. Niskie zapotrzebowanie na kadry robotnicze było w województwie opolskim, ale tu aż 38% firm poszukiwało pracowników do pracy. Jeszcze pokażę Państwu wykres właśnie związany z bezrobociem w branży. Widać, że w marcu już te problemy pracowników ze znalezieniem pracy kończą się, ale w tym pierwszym kwartale było to zjawisko dosyć przeciągające się. Dopiero w marcu mamy ten spadek, no bo wzrosło zapotrzebowanie na robotników budowlanych. Tak jak wspomniałem wcześniej, no wydaje nam się, że to bezrobocie będzie utrzymywać się na poziomie tych 6-7%. Ono może nie jest jakoś groźne, ale wprowadza taką równowagę na rynku pracy w budownictwie między podażą robotników a zapotrzebowaniem na nich. No i na koniec zostawiłem ceny usług budowlanych. To dopiero pierwszy miesiąc w tym roku, kiedy wyraźnie te średnie ceny usług wzrosły. O ile ceny ciężkich usług budowlanych rosły od początku roku, a wzrost w marcu o 1,1% nikogo specjalnie nie zdziwił, to wzrost cen usług wykończeniowych o 0,9% już trochę zaskoczył inwestorów. Tu musimy jednak pamiętać, że ceny w grupie wykończeniowej spadały od grudnia, więc jest to raczej powrót do cen sprzed okresu zimowego. Natomiast w terenie pomimo wzrostu zamówień ceny rosły dość ostrożnie, chociaż usługi brukarskie podrożały aż o 1,5% Wiosenny sezon niemal zawsze przynosi wzrost cen, nie tylko w budownictwie, ale w innych gałęziach gospodarki, bo to wtedy jest okazja, by je podnieść po wzroście kosztów z początkiem roku i pewnym zimowym zastoju. Istotne jest, o ile te ceny zmienią się w kolejnych miesiącach. Koniunktura w budownictwie owszem rośnie, ale nie we wszystkich branżach i w rozmiarze wciąż, no powiedzmy, kryzysowym. Dobrym przykładem jest tutaj branża wykończeniowa, której udział w rynku jest bardzo niski w porównaniu do ubiegłych lat. Ustabilizowanie się kosztów w firmach także będzie miało stabilizacyjny wpływ na ceny. Jednym słowem, umiarkowany wzrost cen usług wiosną nie oznacza podwyżek cen w całym roku. Jeżeli rynek będzie słaby, koszty stabilne, to w drugiej połowie roku też ustabilizują się ceny. Na razie około 6% wzrost cen, jaki deklarują firmy, jak widać na naszej prognozie. Regionalnie to jest ta prawa część wykresu. Jak Państwo widzicie, ceny wzrosły najbardziej w województwach mazowieckim, szczególnie wokół Warszawy, dolnośląskim, podkarpackim, świętokrzyskim i lubuskim, choć w trzech ostatnich województwach to głównie inwestycje publiczne zmieniały ten rynek. Ważniejszy jest spadek cen, ten dotyczył województwa podlaskiego, opolskiego i wielkopolskiego. To ostatnie województwo to raczej powrót do cen sprzed lutowych podwyżek. Tu widać, jak zła ocena rynku zmienia ofertę cenową firm budowlanych. W pozostałych regionach ceny raczej były odchyleniami w górę. Warto sobie jeszcze obejrzeć to w naszym zestawieniu. To, co Państwo widzicie w tej chwili. Najwyższe ceny średnie usług były w województwie mazowieckim, a najniższe w województwie opolskim. Jeśli chodzi o naszą prognozę cen, na razie około 6% wzrost cen, jaki deklarują firmy w tym roku, jak widać w naszej prognozie, jest coraz bardziej realny. Ale cały prognozowany koszt zasadniczo nie zmienił się. To jest około 2,2% wzrostu cen w tym roku, chociaż nasza prognoza co do wzrostu cen usług jest już bardziej zbliżona właśnie do tego, co deklarują firmy. Podobnie jest także z cenami materiałów budowlanych. Ceny materiałów budowlanych są na ogół stabilne, z zaznaczonym wzrostem cen cementu i materiałów konstrukcyjnych. Jeżeli koszty utrzymają się na obecnych procesach cenowych, koszt budowy może się okazać niższy niż inflacja, a więc realnie będzie po prostu można taniej budować. Drodzy Państwo, budownictwo w Polsce coraz bardziej opiera się na inwestycjach publicznych. To już ostatnie takie inwestycje ze środków spójności i częściowo z Funduszu Odbudowy KPO. Gdyby nie one, mielibyśmy zupełny krach w budownictwie, a tak pomimo braku programów mieszkaniowych, jakoś firmy ciągną ten wózek. Obecny rząd wrzuca co jakiś czas kiełbasę wyborczą pod postacią kredytu 0% czy pierwszych kluczy, czy jakichś tam innych pomysłów, żeby było widać, że coś w tej sprawie się robi. Ale generalnie na razie są to hasła, z których nic nie wynika. Więcej wynikałoby z obniżenia stóp procentowych, ale Rada Polityki Pieniężnej jest w tej kwestii niezłomna. Więc nie inwestujcie Państwo, tylko spłacajcie te drakońskie odsetki od kredytów, które zaciągnęliście, bo chcieliście inwestować. Dzisiaj już kredytów na inwestycje nikt przy zdrowych zmysłach nie bierze, ale którzy przed kryzysem wzięli, zrobili doskonałe inwestycje, ale bankom. To jest też clue obecnego zastoju w gospodarce, zwłaszcza jeśli chodzi o inwestycje prywatne, a kryzys w budownictwie jeszcze go pogłębia. Budownictwo to czołowa gałąź, a w historii nigdy nie było tak, żeby gospodarka rozwijała się przy słabym rynku budowlanym. Bo budownictwo to siła napędowa gospodarki. Jeżeli jej nie ma, to mamy kryzys, w jakim obecnie jesteśmy. Trwa bieżąca konsumpcja, ale my nie inwestujemy. Nie kupujemy domów, nie kupujemy mieszkań, samochodów, działek. Czekamy. Więcej, proszę Państwa, możecie Państwo zobaczyć na portalu budowlanym. Tam jest dużo więcej danych, dużo więcej informacji niż to, co tutaj Państwu przekazujemy w pigułce. Zapraszam więc do portalu. Wszystkie linki również są pod filmem. No i do zobaczenia za tydzień, gdzie pokażemy już pierwsze dane z kwietnia. Miejmy nadzieję, że będą lepsze niż te, które zaprezentowaliśmy w marcu.